Trzy najważniejsze rynki, które trzeba śledzić w całym 2026 roku, to przede wszystkim rynek pieniężny i oczekiwania co do głębokości stóp procentowych. Na chwilę obecną rynek spodziewa się dwóch obniżek stóp procentowych w całym 2026 roku. Każde zwiększanie szansy na dalsze obniżki będzie działać niezwykle pozytywnie, stymulująco dla giełd papierów wartościowych i aktywów związanych z ryzykiem. Jeżeli będziemy oglądać drugi rynek, to jest rynek amerykańskiego dolara, który jeżeli będzie pokazywał na wzrosty eurodolara, czyli osłabienie amerykańskiej waluty, będzie to działać na korzyść aktywów związanych z ryzykiem. I trzeci rynek, który powinien wyznaczać tempo tego, co się będzie działo na stopach procentowych, to jest rynek ropy naftowej. Więc jeżeli ropa naftowa będzie dalej spadać, będziemy na coraz niższych poziomach, to naprawdę cały rok może być niezwykle optymistyczny, pozytywny dla aktywów związanych z ryzykiem. I gdyby doszło tutaj do wzrostowych ruchów, przebijania kolejnych psychologicznych barier 60, 65, 70, 75, 80 dolarów, to w takiej sytuacji byłaby szansa i byłby pretekst do wywołania naturalnej, prawdziwej korekty na aktywach ryzykownych, ale bez wzrostów na ropie naftowej ja osobiście nie spodziewam się, żeby aktywa ryzykowne przeżyły większą korektę spadkową, ale jak będzie, zobaczymy. Pozdrawiam.